W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Cieszę się, że znowu mamy okazję spotkać się tutaj w kościółku wokół ołtarza.
Ale mamy takie doświadczenie. Myślę, że, że wielu z nas usłyszało też to, ten głos, który, który, o którym mówią tu dzisiaj Ewangelie. Głos Ojca, naszego tatusia, jak, jak mówi, lubi powtarzać nasza siostra Maria, tata, papa, papa, który mówi, i myślę, że, myślę, że do większości z nas to powiedział, usłyszeliście to, ty jesteś dla mnie moim dzieckiem, jesteś moim synem. I mówi to tylko nie do Pana Jezusa, ale też do mnie też, do ciebie też. Myślę, że wielu z was to usłyszało. Czy się mylę? Usłyszeliście, dlatego tak, gdy muzyka zagra, to wstajemy, podnosimy ręce, ponieważ te, te słowa, ta, ta deklaracja tej miłości Bożej w stosunku do mnie jakoś tak mnie no, zauroczyła. Myślę, że każdego z nas możemy powiedzieć za prorokiem Jeremiaszem, że, że Panie, Ty mnie uwiodłeś, a ja się pozwoliłem uwieść. I wielu z nas jest, pozwoliło się uwieść Panu. Pozwoliło się uwieść Ojcu. I uwierzyła. Bo te słowa miłości nie mogą, nie mogą mylić, nie mogą nas y, gdzieś tam wywieźć na manowce. Wierzymy Mu. Wierzymy, bo ten Duch, który nam daje, Duch Jezusa Chrystusa, który żyje w nas, potwierdza to, że to są słowa prawdziwe. I widzieliśmy już też, wielu z nas widziało uzdrowienia. Jeżeli sami tego nie doświadczyli, ale wielu z nas doświadczyło tej mocy Bożej, dlatego tu jesteśmy. Wielu z nas doświadczyło potęgi, trwałej potęgi obecności Pana w jego życiu.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.